Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na aktualnościach na moim kanale. Siemanko! Jestem PtakOnline i prowadzę ten kanał i między innymi chciałem was zaprosić do tego, żeby codziennie wpadać do mnie o szesnastej zero zero na kolejnej, ale to kolejne premiery filmików na moim kanale. Codziennie coś się pojawia, codziennie warto być, codziennie zobaczyć jakąś fajną giereczkę, ale przede wszystkim chciałbym, żebyście wpadli na naszego Discorda. Link macie oczywiście w opisie, a dodatkowo prowadzę audycję na żywo od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej zero zero i również o dziewiątej trzydzieści w niedzielę. Program śniadaniowy, gdzie przeglądamy sobie news ze świata gierkowego i przy okazji proszę zobaczyć na aktualny harmonogram, ale nie bierzcie go pod uwagę, ponieważ on bardzo często się zmienia, ponieważ jeżeli jakąś gierkę skończymy, jakaś gierka nam się znudzi, e, zmieniamy na inne giereczki i gramy większość premierowych tytułów na kanale, więc jeżeli ktoś chciałby zobaczyć ten stream, to pamiętajcie, żeby wejść na naszego YouTube'a i zostawić subeczka, albo jeżeli ktoś z was woli oglądać streamy na Twitchu, to zapraszam was na twitch kropka tv slash ptakonline. Link również w opisie. Dziękuję bardzo, że jesteście. E, ale czym zajmujemy się na kanale? Przede wszystkim gadamy, rozmawiamy, z-, wymieniamy się opiniami i, i dyskutujemy o tym, co się dzieje na co dzień u nas w życiach, o miłych i o nieprzyjemnych tematach, e, jak również o tych codziennych sprawach, które nas w jakiś sposób dotykają. E, gra staje się tłem, a przede wszystkim rozmawiamy o tym, co nas, e, ciekawi, więc jeżeli ktoś z was ma jakieś pytanie związane z rejonem psychologii, seksuologii, życia codziennego, samopoczucia, e, gierkowego tematu, czy czegokolwiek innego, to zapraszam serdecznie, żebyście do nas wpadali. A jeżeli lubicie przy okazji pooglądać nowe gierki, to już tym bardziej powinniście na streamie być. Dziękuję wszystkim, którzy to wysłuchali i zapraszam was do śledzenia kanału i Discorda. Trzymajcie się i zapraszam was do moich filmików.
Be free. Someday we'll live as one family in a sweet harmony. Someday.